Nie wiem, czy coś jeszcze trzeba komentować. Jedzie sobie po prostu. Zadupie to jest takie, to są szczyty, miejscowość. Zadupie to jest takie, że tutaj to trzeba jechać wolno, żeby pies budą nie przepierdolił przez drogę. I tak wygląda. To jedzie męska dziwka ogólnie bez żadnego celu. I świeci mi kurwa po lusterkach. I chuj, na zderzaku. Wczoraj było to samo. No ale muszę tutaj znaleźć co nieco w aucie, coś tam może znajdę. Ale z jeden jest tego plus, z tego świecenia właśnie, bo kij ma zawsze dwa końce, żeby mu czasami kiedy też kto na zakręcie nie przyświecił, czy różnie to jest. Bo się nawet nie zdąży przeżegnać, no ale o, tak to jest. Kolejna męska dziwka. Tutaj to jest taka wąska droga, bo ja jadę ze szczyt. Nie wiem, czy on na długich kurwa nie jedzie. Chuj to wie, kurwa. Walą kurwa po oczach, no ale chuj tam. Wiadomo, że to są kurwa męskie dziwki, no nie ma co się dziwić. To w ogóle mam to kurwa w dupie, kurwa. Niech się ucieszy. No sprzedajesz się jak śmieć, to musisz robić i jeździć jak śmieć. No nie ma, to zawsze takie rzeczy idą w parze. No i tyle. Hmm, tutaj wcześniej dojeżdżałem do Działoszyna, no to pod górką mnie kurwa wyprzedzali, nie? Na podwójnych tam kurwa stał, na awaryjnych, no masakra dosłownie, no masakra. Jeżdżają, no jak, no jak jeżdżają, no proste, nie? Także kurde, tak to właśnie wygląda. No. Tutaj zakręt mamy. Mam akurat męska dziwka, także jak przelać dziesięć złotych na dziecko chore, czy na obojętnie osobę jakąś chorą, ni chuja ci nie przeleje śmieć, no bo to jest zrobić. Ale rozpierdolisz, to ci tak będzie jeździć, ile wejdzie, kurwa. My mamy coraz ciężej, pa-, pasa sobie coraz mocniej dociągamy, a oni coraz lepiej jeżdżają. No. To jest tak jak galopująca lokomotywa bez maszynisty. Zakręt tutaj jest, tak, to jest, ja tutaj to widzę, a nie wiem, czy to telefon widzi, dwie męskie dziwki, nie? I ten. I to nawet y, ta lokomotywa to nie jedzie po równym, tylko z górki. To musi się rozpierdolić, to nie ma tak, że te męskie dziwki chcą... Ja jak nie pracowałem, to mnie nie stać było, żeby jeździć. To, to dostaję pieniądze, bo Sfelina im za to bez problemu, kurwa, daje, bo przecież to trzeba dawać. Kiedyś było tak, jak ja pamiętam, w pracy Przyszedł jakiś nierób, no to szef przychodzi, się pyta, no co tak mało, kurwa, żeś, no, że przekląłem, że żeście zrobili, albo tak słabo to idzie. No to w końcu jeden, drugi, ja w zakręt, męska dziwka tam w zakręt. Yy, że tamten słabo robi, bo się nikt nie będzie pierdolił z nierobem. No jak się tylko to powiedziało, to szef go wyjebał i koniec, tak? Nie chce ci się robić, to wypierdalaj. No i bardzo dobrze, i był porządek. No bo gdyby wyrzucił mnie z pracy, taki jak ja pracowałem, no to kurwa, no to i zatrudnił sobie nieroba, no to on musi firmę zamknąć. Tu jest znak, no to wiadomo, nie? Patole, nie? A dzisiaj te męskie dziwki po prostu oni chcą rządzić. Ty zapierdalaj, on będzie ci jeździł po oknach, świecił. I to jest tak w ogóle pieniądz rządzi, bo jakby teraz byle pierwszego zatrzymać i mu powiedzieć, siema męska dziwko, no to ja pierdolę, niech sobie każdy wyobrazi. Tam trzeba już mówić tak, wszystko ładnie, bo gdyby mu powiedział prosto w oczy, na przykład jak tam sprzedawczyku, czy tam ty cwelu jebany, nie? To cała rodzina ma świec- po oknach, kurwa, będą świecić, jeździć jak popierdoleni. Cała rodzina, bo to wiadomo, <laughs> patole, nie? Zaprawdę, że mu się powiedziało. No i niestety, nie. Ja, ja jak mam kłamać, to w ogóle wolę się w ogóle nie odzywać. No ale że, co mnie to kurwa interesuje, że, że kogoś to kurwa tam boli albo coś. No to tak to jest, no. Klan jebanych cweli i koniec, no. Jeszcze jedna sprawa. Wcześniej jechałem mm, w terenie zabudowanym, tam mój znajomy mieszkał, no to wiadomo, że oni tam się wyprzedzają, nie? No i jak pojebany tam na tym poboczu, kurde, o ogień. Ujechałem może dwa kilometry, tam był las poza terenem zabudowanym, no i tam już jechała ta męska dziwka siedemdziesiąt na godzinę, no bo tam las był, no to po chuj to jechać jak głupi, kurwa, nie? I teraz niech jedzie jakaś normalna osoba, załóżmy, to tam się nie liczy ta osoba, tam jest znak ważny i chuj tam, kurwa, nic więcej. I tam się nic więcej nie liczy, kurwa. Tak się, tak pieniądze jebią łeb tym, kurwa, gnojom jebanym, nie? Bo Swelina niby jest kawał byka i łeb wielki, ale co z tego jak mózg z tego samego towaru co baran torba, no. No i to tak to wszystko wygląda. Co pierdolnie tam pieniądz jakoś yy, w głowę, tak jeździ i tyle, no. Tak jeździ, tak robi, no i tyle samo warte, no to nie ma, i tyle samo zdanie warte. To, co to pierdoli tam, co by to nie zrobiło, jak w dupę szczykło, kurwa, przed kranem to się sprzedało i tyle. I, te, i to jest cała prawda, to nie ma to, że oni, że oni, kurwa, takie czasy. Jakie, kurwa, czasy, jakie są takie, każdy wie, jakie są czasy. Ale jeżeli bym mu kazał w piątek zostać godzinę dłużej w pracy i w sobotę przyjść na dwie trzy godziny, bo załóżmy tam jest coś, dach odkryty albo coś, to bez kija nie podchodź, kurwa. A w niedzielę, jak ja tam załóżmy gdzieś jechałem, Z uśmiechem na twarzy męska dziwka se jeździ. No, robi to, co lubi, proste. No, a poszło z tego względu do pracy, bo klan męskich dziwek nie daje, nie zapewnia utrzymania. Bo gdyby im zapewniało, to by to w ogóle nie poszło do pracy. To tylko idzie z tego powodu, bo musi.